Mam tutaj przygotowane dwa modele biustonosza. Tutaj mamy klasyczną konstrukcję, szczególnie jeżeli chodzi o miseczki i mamy już również przemodelowane miseczki w tej wersji, które wywodzą się właśnie z podstawowej konstrukcji. Jeżeli chodzi o miseczki biustonosza, to mogą one zawierać różną ilość cięć właśnie na miseczce. Klasyczna miseczka, klasyczna forma miseczki najczęściej składa się właśnie z trzech części, czyli mamy tutaj górną miseczkę oraz dolną, podzieloną na dwie części, które one są zszyte właśnie w tym miejscu. Następnie po zszyciu są doszywane właśnie do tej górnej części, górnej miseczki. Na górnej miseczce mamy również tutaj takie miejsce, gdzie jest ramionczko, jest to szczyt miseczki, gdzie właśnie przymocowujemy, ryglujemy tutaj ramionczko biustonosza. Miseczki mogą, tak jak wspomniałam wcześniej, mieć różną ilość cięć. Mogą być również bez cięć, czyli są wtedy formowane termicznie i one mają już określony kształt, stosowane są najczęściej właśnie pod bardzo obcisłe sukienki, bluzki, właśnie takie biustonosze typu t-shirt. Jeżeli chodzi jeszcze o miseczki, to to, co jeszcze możemy wyróżnić i co pomoże nam w zorientowaniu się, gdzie mamy umieścić jakie wykończenie, to na przykład tutaj linia dekoltu. Tutaj właśnie w tym miejscu od strony dekoltu, od strony mostka właśnie, który znajduje się w tym miejscu, mamy linię dekoltu. Z tej strony, która idzie właśnie już do boku, właśnie mamy linię pod pachą. Miseczki są wszyte do ramy biustonosza, czyli tutaj mamy tą całą część. Ona może się również dzielić na mniejsze części. Może być to właśnie taka część boczna ramy, czyli tutaj do środka, mniej więcej tu właśnie, gdzie są wszyte miseczki i ta część właśnie na środku ramy, odtąd tutaj, tu właśnie, gdzie mamy mostek, właśnie to jest ta część środkowa, czyli mostek. Miejsce, w które wszywamy właśnie miseczki, doszywamy tunele na fiszbinę, które są właśnie w tym miejscu i mamy tam również wszyte fiszbiny, które są zabezpieczone ryglami tutaj oraz tutaj i jest nazywana kołyską. Ta wersja biustonosza również posiada trzyczęściową miseczkę, ale jest nieco inaczej przemodelowana. Jak widzicie, mamy tutaj również coś na kształt bocznego panelu zbierającego, który najczęściej jest umieszczony właśnie po tej zewnętrznej stronie miseczki od strony pachy, która pozwala na zebranie trochę tkanki piersi właśnie do środka w kierunku mostka. I tutaj właśnie mamy coś na kształt takiego panelu zbierającego, ale ta miseczka jest zupełnie inaczej przemodelowana, więc mamy nie tylko szwy poziome i pionowe, ale również szwy tutaj ukośne.
Od ramy biustonosza, czyli tutaj, możemy przejść dalej, czyli mamy tutaj szew boczny łączący właśnie ramę z bokiem biustonosza. I ten bok może się również inaczej nazywać w zależności od tego, jakie nazewnictwo stosujemy. Może być to po prostu bok biustonosza, może być to tylny obwód, mogą być to skrzydełka. Tak naprawdę nazewnictwo możemy używać tak, jak jesteśmy tego nauczeni czy przyzwyczajeni. Podobnie z fiszbinami. Niektórzy określają fiszbiny właśnie tutaj przy miseczkach jako druty, a fiszbinami są dla nich po prostu tutaj, na przykład w tym tunelu na szwie bocznym umieszczone plastikowe, pionowe, właśnie krótkie i wąskie fiszbiny. Idąc dalej od boku mamy tutaj zapięcie, które znajduje się po jednej i po drugiej stronie. Z jednej strony mamy tutaj część z haczykami, a tutaj jest z oczkami. Zapinamy biustonosz i wtedy możemy przyjrzeć się właśnie, jak wygląda linia ramionczka. Czyli mamy tutaj od zapięcia w stronę górnej linii właśnie obwodu biustonosza wykończone tutaj gumą ramionczkową, która dalej przechodzi przez oczko, dalej guma ramionczkowa, mamy regulator i następnie jest doszyta, tak jak tutaj, do szczytu miseczki. Taki kształt wszycia właśnie i przemodelowania podstawowej konstrukcji i stworzenia tego typu wykończenia do ramionczka nazywamy ramionczkiem w kształcie litery U, ponieważ po zapięciu właśnie tworzy taką literę U. Oczywiście może być również ta linia właśnie boku poprowadzona na prosto od tutaj, gdzie mamy szew środkowy, szew boczny, aż do zapięcia. Po prostu może być on ścięty bez konieczności wyprofilowania tego ramionczka w kształcie litery U. Przy ramionczku, tak jak wspomniałam wcześniej, mamy tutaj zastosowane regulatory oraz oczko, które może być wszywane w różnej kombinacji. Także ono może być tutaj zrobione jako pętelka, może być również na szczycie miseczki umieszczone. Tak naprawdę również możemy wykorzystywać same regulatory, które mogą być tak samo jak tutaj oczko właśnie w tym miejscu przymocowane. To wszystko zależy od tego, jak chcecie po prostu, żeby wyglądał Wasz biustonosz. To, co możecie jeszcze spotkać w biustonoszu, to na pewno wszelkiego rodzaju gumy wykończeniowe i inne dodatki. Tutaj na dole mamy właśnie gumę typu obszywkę z ozdobnym brzegiem, który wszywamy właśnie w ten dolny obwód. Podobnie jak tutaj właśnie na tym górnej części obwodu od strony ramienia do szczytu tutaj właśnie pętelki ramionczka również możemy wykorzystać gumę obszywkową. Natomiast innego rodzaju gumy możemy wykorzystać na przykład przy wykończeniu górnej linii, tutaj dekoltu, miseczki, ale to wszystko zależy, jak chcecie, żeby Wasz projekt gotowy wyglądał. W tym modelu akurat mam po prostu pozostawioną luźny tiul, czy to markizetę. Można również wykorzystać markizetę jako podszewkę do miseczek, czy stabilizacji mostka. Tak naprawdę musicie przede wszystkim zaplanować, jak ma wyglądać Wasz biustonosz, ponieważ dobre zaplanowanie pozwala nam na dobre wyznaczenie zapasów na wykończenie oraz właśnie zapasów na szwy. To, co jeszcze odróżnia te dwa modele, to jeżeli się przyjrzycie, to właśnie mostek. Tutaj mam bardzo klasyczny mostek, który jest lekko podcięty tutaj właśnie w dolnej jego części. Natomiast ten mostek, on jest bardzo właśnie tutaj taki szpiczasty. Jest to mostek typu Gothic Arch, przypominający właśnie te łuki na mostach i na prawej stronie wygląda w ten sposób. Jest on bardzo dobrze wyprofilowany, więc nada się dla osób, które mają tutaj takie wgięcie w klatce piersiowej i wtedy mostek bardzo dobrze przylega do ciała, ale to kwestia tego właśnie po prostu, czy wolicie taki mostek, czy wolicie klasyczny. To jest tylko kwestia zaplanowania, wykończenia oraz delikatnego przemodelowania, akurat w tym przypadku mostka. Ostatnim elementem, na który mogę zwrócić uwagę w tej podstawowej wersji anatomii biustonosza i z czego on się składa, jest na przykład wykończenie miseczek biustonosza od środka. Tutaj akurat mam po prostu zastosowany tylko ścieg zygzak, który na styk połączył mi piankę właśnie gorseciarską, żeby połączyć wszystkie elementy miseczki. Natomiast tutaj zakryłam wszystkie części miseczki pomiędzy warstwami koronki a jej podszewki. Tak naprawdę można również wykorzystać różnego rodzaju lamówki, na przykład ciętą z markizety, zakryć te szwy, żeby było bardziej estetycznie, jeżeli boimy się, że będzie ten szew łączący na przykład piankę czy koronkę nas drażnił. I tak jak mówiłam, zawsze tutaj o wykończeniu decydujecie Wy i warto sobie po prostu zaplanować od początku do końca każdy projekt biustonosza, żeby potem szycie było bardzo łatwe i przyjemne.